Codziennie trafia do nas mnóstwo skandali, skandali obyczajowych. W takim gąszczu różnego rodzaju bezwartościowych i bez znaczenia nowinek obyczajowych zdarzają się jednak kwestie istotne. Istotne, polityczne i mające, mające znaczenie. Otóż jedna z najsilniejszych, a prawdopodobnie najsilniejsza politycznie rodzina na świecie, czyli rodzina Windsorów, doświadczyła ostatnio istotnego i prawdopodobnie niezwykle brzemiennego w skutki skandalu. Skandalu, który ma głęboko polityczne i historyczne znaczenie. I spróbujmy rozkodować to znaczenie. Otóż, no, oczekując jakiegoś globalnego konfliktu, globalnej wojny, będziemy mieć do czynienia z całego rodzaju szeregiem różnych dziwnych skandali, różnych dziwnych wolt, zmian i tak dalej. No, coś takiego miało miejsce zawsze, a szczególne natężenie dla, dla te, tego rodzaju, tego rodzaju rzeczy następowało właśnie przed wielkimi wojnami, wielkimi systemowymi przemianami na świecie. Takim skandalem, o którym mówię, jest wywiad, którego udzielił książę Harry i jego żona Meghan znanemu amerykańskiemu kanałowi telewizyjnemu C B S. Z parą książęcą rozmawiała Oprah Winfrey. Nie jest to bez znaczenia, bo jest to znana i znacząca postać, która, y, która jest krewną byłego, a w zasadzie <laughs> można powiedzieć złośliwie rządzącego dziś z tylnego siedzenia y, Baracka Obamy. To są dość istotne szczegóły wyjaśniające wewnętrzne powiązania i konflikty między elitami. Otóż elity globalnie patrząc, bez takich dokładnych podziałów państwowych, powiązane są, elity powiązane są w kluby, posługujące się podobną matrycą, powiązane takimi niewidzialnymi nićmi. Ich współpraca toczy się niezmiennie. Oczywiście współpraca i konflikty.
Ta, ta niezmienna współpraca toczy się często bezwiednie. Nie wszyscy tak naprawdę zdają sobie sprawę z tego, że z kim współpracują. Ale naszym, naszym zadaniem analityków, obserwatorów, przeciwników status quo jest zrozumienie tego, rozkodowanie tego. Dziś wiele kwestii wychodzi na światło dzienne. To nie jest tak, że jakby nie chci-, niektórzy konspirolodzy chcieli, wszystko dzieje się za kulisami. Wiele rzeczy wychodzi na światło dzienne, tylko nie każdy umie to czytać. Albo jest to przedstawione tak, żeby, żeby ludzie widzieli to bardzo powierzchownie. No, zachwycali się tymi postaciami arystokratycznymi, przeklinali je, tak jak, jak kiedyś w średniowieczu, żeby wszyscy wiedzieli, kto rządzi. Otóż, otóż ale nie, nie wchodzili jakby w istotę tych rządów. Nie rozumieli istoty tych rządów. Otóż elity tradycjonalistyczne, arystokratyczne mm, często posługiwały się w historii taką zasadą, paradoksalnie użytą rzymską zasadą pars pro toto, czyli mm, po to, żeby utrzymać całość, trzeba poświęcić jakąś część. I niektórzy tą część biorą za całość. I to jest błąd myślowy. A wracając do, wracając do sprawy, wracając do, do, do istoty, czyli wywiadu pary książęcej, dlaczego warto poświęcić mu uwagę? Otóż wszyscy interesujący się tym panami tego świata wiedzą, że książę Harry, książę Harry jest takim enfant terrible rodziny królewskiej. Najpierw wyemigrował do Kanady, potem do, do Stanów Zjednoczonych ze swoją żoną aktorką, artystką Meghan. Wiadomo, że na, w rodzinach królewskich nie darzy się zaufaniem artystów i aktorów. W arystokratycznych domach yy, Aktorka, akto, aktor, artystka i tak dalej był uznawany za kogoś mm, godnego pogardy. Taki, taki zawód jak artysta był mm, na tych salonach mm, synonimem błazna. Synonimem błazna. Mm, w arystokratycznych domach mm, wyżej ceniono już rzemieślników y, niż, niż artystów. Na pewno do dziewiętnastego wieku. Później no to oczywiście były pewne, pewne przetasowania i zmiany obyczajowe. Ale rzemieślnika odbierano jako mm, kogoś, kto wprowadza ład, porządek, mm, a artysta, błazen, no to ktoś, kto, kto naśladuje kogoś, kto łamie normy, to siewca chaosu, naruszający zasady, mm, kogoś, kto, kto przywdziewa maskę mimiką, naśladuje kogoś, kim nie jest. No, dlatego wśród artystów często było tak, tak wielu różnych dewiantów, psychopatów i tak dalej. Ale przed, to nie o to chodzi. Przede wszystkim w konserwatywnych domach rządzących praktycznie w stu procentach światem do pierwszej wojny światowej i mających do dziś ogromne znaczenie na świecie, artysta, aktor to był ktoś, do kogo trzymano co najmniej dystans. No i ten książę Harry wraz z żoną, aktorką, artystką, potencjalny następca tronu w najważniejszej monarchii na świecie, wyjechali sobie do Kanady, a później do Stanów Zjednoczonych i ogłosili tam, że zrzekają się tytułu. Że mm, książę Harry mówił, że jest tam prześladowany ze względu na, na swój związek, mm, że mm, jego żona, podobnie jak wcześniej księżna Diana, że, że, że się obawia tego, że księżna Diana, wiadomo, że, że nie jest to tajemnicą, że została zlikwidowana przez służby specjalne Domu Królewskiego. Książę Harry dobrze, doskonale zna tą historię. <laughs> No i potrafi grać na uczuciach, na emocjach. Wypadałoby tu też parę słów powiedzieć na temat księżny Diany.
Otóż no, faktycznie była ona w podobnym położeniu, w jakim dziś znajduje się Harry, Harry i Meghan. Diana stała się w pewnym momencie taką kartą przetargową w wewnętrznych rozgry- rozgrywkach Domu Królewskiego, czy nawet szerzej wszystkich tradycjonalistów Wielkiej Brytanii. Tych, którzy, którzy, którzy chcieli, próbowali zachować kontrolę nad, nad, nad zmieniającym się nowoczesnym światem. I ta Diana jako właśnie karta przetargowa dla kogoś tam okazała się lepsza, martwa niż żywa. No i dlatego zapłaciła głową. No, c'est la vie. Ale myślę, że mm, taką przyczyną, dla której Meghan i Harry mm, rozpoczęli tą swoją grę, poważną grę, dając tego wywiadu dla, dla, udzielając tego wywiadu dla C B S, jest po prostu przejście na, na stronę liberałów, czyli przeciwników arystokracji, przeciwników monarchii. Pozyskanie arystokratów na rzecz liberałów, globalnego klubu liberałów, jest, jest bardzo ważne dla, dla, dla tego klubu. Yy, przypomnijmy sobie, że yy, klub liberałów yy, wyciągnął z kieszeni yy, jakieś półtorej roku temu różne atuty. Ruch Black Lives Matter, yy, rusofobię. W końcu yy, dopro-, wyciągnęli, wyciągnęli Bidena, czyli yy, starą kartę Baracka, Baracka Obamy. No i oczywiście wszystkie globalne powiązania Partii Demokratycznej, influencerów i tak dalej. Przypomnijmy sobie, że ta subtelna, a czasem otwarta gra między ideologiczna, ideologiczna, ponadpaństwowa i globalna, gra o kontrolę nad światem między właśnie liberałami, globalnymi liberałami, których zawsze epicentrum, taką sztabem generalnym były Stany Zjednoczone, i globalnymi tradycjonalistami, których sztabem, których, którzy mieli dwa sztaby, Watykan i Londyn, że ta wojna się nie skończyła.
Ona jest bardzo subtelna, te siły się przenikają, jedni udają drugich i tak dalej, ale ona się nie skończyła. Ona zaczęła się, gra między tradycjonalistami a, a liberałami rozpoczęła się prawdopodobnie podczas rewolucji francuskiej. Taką datę, taki, mm, yy, taką datę można przyjąć. Potem miała swoją kontynuację, yy, który z, której z, yy, zwieńczeniem była likwidacja tych wielkich, ważnych monarchistycznych reżimów po pierwszej wojnie światowej. Druga wojna światowa była dogrywką pierwszej wojny światowej. Po drugiej wojnie światowej Klub Liberałów przy pomocy projektu radzieckiego rozmontował po drugiej wojnie światowej cały szereg tradycjonalistycznych, monarchistycznych reżimów będących satelitami Niemiec, a więc tam Królestwo Włoch, w czterdziestym szóstym roku prze-, przestało istnieć Królestwo Węgier, przestało istnieć Królestwo Rumunii, Carstwo Bułgarii i tak dalej. Te wszystkie turbulencje przetrwała rodzina Windsorów, ustawiając się, niekoniecznie wszyscy byli za tym, ale ustawili się w gronie zwycięzców. Jako właśnie czołowa, czołowa rodzina klubu tradycjonalistów na świecie, tych tradycjonalistów, którzy przetrwali. Obok być może Królestwa Hiszpanii. No i oczywiście obok tradycjonalistycznej, kapłańskiej, wertykalnej struktury, jaką jest Kościół Watykański, Kościół Rzym-, Rzymskokatolicki, który również przetrwał tu, tu wielkie turbulencje, którego również chciano się pozbyć, ale po drugiej wojnie światowej, ale nie dano rady. Wpływy i znaczenie było tak ogromne, że ani Związek Radziecki, ani yy, Światowa Centrala Klubu Liberałów, czyli U S A, nie dali rady rozwiązać czegoś takiego jak Watykan, jak Kościół Rzymskokatolicki. Yy, wróćmy na chwilę do współczesności, do mm, to, co poprzedzało powrót li-, liberałów, czyli do Trumpa. To jest ciekawe w tym kontekście. Otóż Trump, bardzo, bardzo złożona postać, początkowo wielka nadzieja tradycjonalistów, miał być tym taranem, lodołamaczem, który, który liberalne instytucje odeśle do lamusa.
Wielka nadzieja tradycjonalistów, yy, powrotu starego, szybkiego powrotu starego porządku, yy, ostatecznie przegrał. Przegrał, stracił poparcie tradycjonalistów, yy, być może właśnie jako artysta, w cudzysłowie, jako błazen i biznesmen. Bo co tradycjonaliści, co rodziny wielopokoleniowe, wielosetletnie rządzące światem sądzą o artystach, no to już powiedziałem. Mm. A Trump był, był aktorem, showmanem. Przypomnijmy, że tam grał w, w Kevinie sam w domu, jako freak. Występował też w jakichś, w jakichś różnych show amerykańskich, w wrestlingu gdzieś tam, jako jakieś pozorowane walki i tak dalej. Czyli taki freak z wielkimi, z wielkimi pieniędzmi, który mając pewne możliwości yy, przejścia do historii, popełnił, popełnił wiele błędów. No, być może gra yy, i rozliczenie z Trumpem jeszcze się nie skończyło, być może wszystko co najgorsze jeszcze przed nim. A może nie. Ale yy, jego znaczenie w historii już, yy, już go nie ma. Otóż wracając do wywiadu pary książęcej, księcia Harry'ego i Meghan, to cała ta ich historia to jest takie pięknie podręcznikowo wręcz rozegrana, taka pięknie podręcznikowo wręcz rozegrana opowieść o Kopciuszku. O takiej wolnej dziewczynie, która nie chciała się podporządkować takiej surowej dyscyplinie rodzinnej, domu Windsorów, taki wolny ptak, wolny strzelec. No i wyjechali tam do, do, do Królestwa Wolności w cudzysłowie, czyli do, do, do Stanów Zjednoczonych. Prawdopodobnie ta para, prawdopodobnie jest taka możliwość, nie, wcale nie musi tak być. Ale jeśli pewną logiką się posługując, to, to posłużymy, to hmm, prawdopodobnie czeka ich włączenie się w działania yy, liberałów. Występowanie w liberalnych telewizjach, w liberalnych mediach, działania na rzecz Black Lives Matter, yy, wkomponowanie w, w amerykański system polityczny.
Zostanie orędownikiem, ta, ta para być może zostanie orędownikami yy, sztandarowej walki o prawa kobiet, o równość, czyli całego tego sztandarowego ideologicznego taranu, ideologicznego, ideologicznego, ideologicznej matrycy klubu liberałów. Myślę, że że zostaną wkomponowani, że książę Harry i Meghan zostaną wkomponowani w, w globalną wojnę, niedokończoną wojnę liberałów przeciwko tradycjonalistom. Ale przypom- <laughs> jeśli dobrze się przyjrzymy rzeczywistości, to możemy zauważyć, że również tradycjonaliści potrafią posługiwać się dla swoich celów taktycznie liberałami. No i takim sztandarowym przykładem jest tu Franciszek papież, który używa języka jak najbardziej liberalnego, tam popiera małżeństwa jednopłciowe, prawa kobiet, posługuje się, posługując się w ten sposób częścią tego ideologicznego korpusu liberałów. No i co, co ciekawe, mniej więcej w tym samym czasie, kiedy ukazał się ten, pojawił się ten wywiad Meghan, z Meghan i z księciem Harrym, doszło do wizyty innej topowej, topowej figury klubu tradycjonalistów, czyli Franciszka papieża w Iraku. Jest to wizyta, była to wizyta ogromnego znaczenia. Dlaczego w tym miejscu? Otóż no, w nowym szyickim Iraku, szyickim, czyli szyizm jako, jako ta narośl taka w świecie islamu, która uznaje zasadniczą rolę hierarchicznego kleru. W Iraku papież spotkał się z wielkim ajatollahem Sistanim, najważniejszą figurą szyickiego kleru w Iraku. No jest to przykład wielkiego ekumenizmu globalnych struktur kapłańskich, takich symbolicznego ekumenizmu wielkich struktur kapłańskich. Jest to przykład międzyklerykalnego ekumenizmu, można powiedzieć, międzykonfesyjnego też. To jest coś, co według mnie będzie coraz częściej widoczne na różnym, na różnym poziomie. Także te historie o stworzeniu jednej religii globalnej nie są, oczywiście przy całym uproszczeniu, symplifikacji, nie są całkiem pozbawione sensu. Ale wszystko nie jest tak, takie proste do końca. Otóż Wiadomo, że ta wizyta Franciszka w, w Iraku była już dawno planowana. A czy wywiad Harry'ego i Meghan był dawno planowany, tego, tego nie wiemy. Wizyta Franciszka w Iraku to element, tak jak już wspomniałem, tego synkretyzmu, synkretyzmu religijnego i też manifestacja wspólnoty interesów klubu tradycjonalistów z jego klerykalnym, kapłańskim, hierarchicznym i religijnym skrzydle. No, też takie pokazanie bliskości między organizacyjnej między, między właśnie Watykanem a, a Irakiem, Iranem też przecież, który będąc w Iraku, papież Franciszek tak naprawdę <laughs> był w orbicie wpływów Iranu, który to Iran yy, praktycznie kontroluje dzisiaj. Dzisiaj yy, Irak dostał w, w spadku po inwazji amerykańskiej kontrolę nad Irakiem i nie tylko. Um, Oczywiście klub Tradców ma cały szereg wewnętrznych sprzeczności. Tak jak przed pierwszą wojną światową istniały sprzeczności między, między tradycjonalistami, którzy ze sobą walczyli. Jednak mimo tych sprzeczności istnieje pewien monizm działania, można powiedzieć. Liberałowie dziś są bardziej mobilni, są technologicznie tam bardziej rozwinięci, otwarci na, na świat cyfrowy, na przyszłość, ale jednak tradycjonaliści mający za, za plecami tysiąclecia doświadczeń, można powiedzieć, posługują się, posługując się kategoriami religijnymi i, ka- i kategoriami związanymi z krwią, z rodami, mają ogromne znaczenie. Liberałowie może posłużą się, już się posługują księciem Harrym i Meghan dla realizacji własnych interesów i po to, by, by oczernić mm, tradycjonalistów, no bo jest to uderzenie. Jest to uderzenie w jakieś takie podstawy ich istnienia. Yy, to pamiętajmy, że partia jest wciąż nierozegrana między liberałami a tradycjonalistami. Ona toczy się od rewolucji francuskiej. Hmm. Mamy te uderzenia, w, współczesne uderzenia w klub tradycjonalistów. No i jednym jest właśnie ten wywiad bohaterów naszego, naszego naszego dzisiejszego nagra- nagrania, ale innym jest też na przykład y, y, to, że córka y, cesarza Japonii poślubiła, y, poślubiła chłopaka z niearystokratycznej rodziny. I w ten sposób straciła zdolność do dziedziczenia tronu, ponieważ system japoński jest, tradycjonalistyczny system japoński nie pozwala dziedziczyć tronu kobietom. Tam dziedziczyć tron może tylko mężczyzna. No i taka jest różnica między, między domem panującym w Japonii, a domem panującym w Wielkiej Brytanii, gdzie kobieta, jak wiemy, może dziedziczyć tytuł. To są mocne, ude- mocne uderzenia. To są mocne uderzenia w klub tradycjonalistów, ale pamiętajmy, że na głębszym poziomie klub tradycjonalistów jest naprawdę bardzo ciężki do ruszenia, być może jest nie do ruszenia. Właśnie przez swoją sakralizację władzy i przez wielowiekowe więzy krwi. Dzięki.